Cześć, tu BlackBoy, a to trzeci odcinek z serii Zagrajmy z BlackBoyem. Ym, zaczynamy. Na początek zmiany. Tak, jesteśmy w nowej miejscówce. I tutaj y, ma być domek. Już to jest takie stałe miejsce, tu wyrównałem teren. Ale to nie jest najważniejsze, co zrobiłem. Na początek y, pierwsza informacja, mod. Zainstalowałem moda Timber Mod, który pozwala na realistyczne ścinanie drzew. O właśnie. Czyli jeżeli zetniemy pień, leci nam całe drzewo. I właśnie tutaj kolejne zagadnienie, bo mam bardzo dużo tego drzewa. Właśnie dzięki temu modowi. I tutaj druga rzecz. Yy, farma mobów. Tak, mobów jeszcze nie ma, bo nie mam zboża. Zaraz przejdę do kolejnej farmy. Tutaj jest takie miejsce, takie stajnia jakby, coś w tym stylu, tylko dla owiec. E, tu jest taki wybieg. No, tu też taki pagórek lekki. Tu będą krowy, kury, świnie, kurczaki, owce. Może jeszcze to powiększę kiedyś. Teraz dalej. Tak, co ja miałem omówić? Może tą mini farmę. Hmm, tylko gdzie ona była? Zawsze ją gubię, bo zawsze... Pamiętam, że jest za górką. O, tutaj jest. Tutaj zboże nam rośnie. Już sporo rośnie, nie mogę się doczekać. Ale jak to się już skończy, to... Aj, co ja robię? Yy, będziemy mieli kurczaki. Patrzcie się, tu jest pełno kurczaków. E, tam za górą były owce. Sporo owiec. Na tym świecie mi się sporo mobów respi nawet. Tylko świń nie mogę nigdzie znaleźć. <clears throat> Ale to nie jest problem. Y, łatwo jest znaleźć przecież y, krowy, a one da, dają więcej miejsca od krów. Znaczy od świń, co ja gadam. To pewnie przez to, że jestem chory i trochę taki głos mam dziwny. Poczekajcie, może y, wyciszę mikrofon, albo oddalę go i muszę się odkaszlać. Mm. Dobra, mam, mam nadzieję, że to jakoś tragicznie nie wyszło. Um, o Jezu, ale mnie to wystraszyło. E, tak, e, zboże. Trzeba poczekać na zboże. I... Aha, zapomniałem. Easy, bo po prostu budowałem w nocy, no i potrzebowałem spokoju, i tak by to nazwać. Od tych głupich mobów, które mnie cały czas męczyły.
E, znowu to zgubiłem. E, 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 co ja gadam? Jedzenie, jedzenie. No, od razu włączam Peaceful i już mi zaczyna pasek głodu spadać. E, no, trzeba będzie się wziąć za gotowanie. Sta. osiem kobla. Nie, mam w interwal, interwery. Trzeba będzie zrobić sobie piecyk. I... A. Węgiel drzewny. Najpierw to trzeba skończyć. A. Jeszcze trzeba będzie dołożyć tego. Dwa razy ten. I zrobić jeszcze jeden piecyk. Ogólnie w tym odcinku będę robił automatyczną farmę kaktusa. Już mam materiały, czyli piach i cobblestone. Będzie to z kobla, bo jego mam po prostu najwięcej. Tu gdzieś się nawet przymierzałem do budowy, tylko pomyślałem, że jednak nakręcę to, bo będzie za dużo tego. O, tu, no, tu robiłem to. Teraz tak. Sand. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Przerwa. Jeszcze raz. Oj. Dobra. Jest. A nie wiem, kiedy ten odcinek wyjdzie, ponieważ mam problemy y, z tym programem, którym obrabiam filmy, więc ten odcinek może nie za szybko wyjść. Ale spokojnie. Pewnie go będziecie oglądać. Zaraz zobaczę. Teraz jest piąty grudzień. piątego grudnia to nagrywam. Więc to wyjdzie gdzieś tak ósmego, dziesiątego, do dziesiątego powinno wyjść. Może, powinienem rozwiązać ten problem. Tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć poziomów. Ale teraz jeszcze jedna rzecz. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem, osiem.
A, te poziomy trzeba usunąć. Bo dotąd będzie mi dopływać woda. No, a tak by było lepiej. Dobra. Czyli teraz stawiamy kaktusy. Dobra, zapewne wystarczy mi na jedną grządkę tylko. No, tak myślałem. Potrzebuję dwóch kaktusów. Lepiej niech szybko rosną. Tak, teraz trzeba zrobić... Teraz może zrobię hydraulikę, jak one będą rosnąć, a potem zrobię to dziarostwo. Chociaż wiecie co? Muszę jednak przełączyć na peaceful, ponieważ nie chce mi się latać do łóżka. Znaczy, nie chce mi się teraz budować domu. Dom będzie w następnym odcinku. A tak to by potwory mi po prostu nie dawały spać. A tego bym nie chciał. Jest kurczek, są stejki. Um, wiaderko. Co jest? Dlaczego mogę spać tylko w nocy? Aha. Myślałem, że mam tego. Y, ustawienia na bright. I że jest już ciemno, a zapomniałem, że mam na mody. No i przez to nie mogłem spać. Okej, księżyc już wychodzi, powinienem już móc spać. Okej. Okej. Okay. Um, teraz trzeba będzie sobie przynieść e, nieskończone źródełko. Hmm, hmm, hmm. Tu gdzieś było jest. Bo już mam jedno zboże. To może y, ta budowa poczeka. Ważniejsze są dla mnie y, moby. To kurczaka mamy. No, nie, nie. Cip, cip. Chodź, chodź. A, to żeś się zbugował. A to krowę sobie zaciągniemy. Come on. No chodź. No, co jest z tobą? No what the fuck?
O. Jest. Działa. Chodźmy do... Jeszcze gdzieś drugą powinniśmy znaleźć. A, bo dobra. Bo trochę o tym słyszałem i wiem, że rozmnażanie trwa... Yy, znaczy, małe zwierzę rośnie około dwudziestu minut. Dlatego... No chodź. Zależy mi na czasie po prostu. Tak, wprowadziłem je w stan miłości, ponieważ nie jestem pewny, czy one mi po prostu nie znikną, jak za daleko nie odejdę. Jak za daleko odejdę, znaczy się. Bo ja tam będę robił, a nie, no, daleko. Troszkę. A jakby mi tak postanowiła jakby uciec, to by było niedobrze. Mam jeszcze jedno zboże? Chyba nie ma, więc się można zająć dalej budową. Hmm, to niszczymy. Może zrobię takie, bo takie jest wygodniejsze. A to było po prostu dla... Takie po prostu zrobiłem, bo miejsca musiałem oszczędzać, więc byłem zmuszony zrobić to. A ja tego źródełka akurat nie lubię, takiego typu. typu. Um, na ile to było? Na dwa się kopało? Czy na jeden? Czekajcie, sprawdzę. Fuck, jeszcze muszę odgrodzić. Ciemno się robi? Nie. Kurde. O. Fuck. Okej. Au. Pierwsze. Drugie. Trzecie. I teraz tutaj. Czekajcie. Zobaczymy, jak płynie. Jeszcze rzucę tu, tu i tu. I się postaram zorientować. Dalej popłynie? Popłynie.
A, czyli coś takiego może być, bo to akurat tak. Eee, hmm. To teraz trzeba zrobić to coś, co będzie nam kaktusy powstrzymywać przed upadkiem. Znaczy ten, przed wzrostem i będzie odpadać. Nie pamiętam, z której strony co się robiło, ale mam nadzieję, że dobrze robię. Au, au. Teraz z tej. Wiem, że to może za ładnie nie będzie wyglądać, ale przynajmniej będzie działać. No, wokół tego zrobi się pixel arta, więc spokojnie. I właśnie na to będzie mi wełna i dużo owiec. No bo bez wełny, no to ja nie zrobię. No chyba, żebym robił takiego już naprawdę dziwacznego. No to by można wykorzystać dirta i to wszystko, ale to by brzydko wyglądało. Aha, pewnie się zdziwicie. Tak, nie ma tekstur. Zrezygnowałem z nich. Coś mi się przestało podobać. Chociaż ostatnio byłem w nich normalnie zakochany. Ale postanowiłem na nich nie grać jednak. Znaleźć coś lepszego albo w ogóle wyłączyć tekstur paki z gry. U mnie. Mi podoba się ogólnie teraz Faithful. I on jest bardzo realistyczny nawet. W miarę jak na Minecrafta. Ale nie, ale mam błędy lekkie z nim i nie działa mi. Nie wiem z jakiego powodu. E, dobra, nieważne. Em, już długo będę kręcił, więc y, ja kończę ten odcinek. Y, zaraz będę kręcił y, kolejny. Ale to będzie już kompletnie szukanie zwierząt po prostu do farmy. Więc ja się żegnam. Na razie i pa.